Czy co?
Combusken.
Czekaj, ten dom był chyba ważny, no. Tutaj się zdobyła HMA.
Mexican standoff. Au, pek. Oło.
A on cię zgwałci. Bez obrazy.
Wiem. Nie, użył Focus Energy, jest dobrze.
<laughs> A potem krytyk. Fua! No kurde. Seryjnie.
Jak to byłem pierwszy? Czy ja mam tyle speed?
Jesteś szybszy od kurczaka.
Nie, przeżyłem, bądź pierwszy, bądź pierwszy. No! Boże, Gringo mnie musi nienawidzić.
Tutaj mamy sklep rowerowy. No, po tym jak padłeś.
Patrz, jak ginę.
Musisz mieć jakiś dobry atak. Quick na przykład.
Quick attack czy cut? Quick attack czy cut? Cut. Bo i tak będę szybszy. Yes!
Tutaj możemy zdobyć rower. Matchbike jest do rozpędzania się, a acrobike do wyczynów. Aero jakiś tam.
Rower możemy wybrać tylko jeden, ale potem można zmienić sobie. I to jest dobre, bo do różnych miejsc potrzebne są różne rowery.
No, ja wziąłem matchbike'a.
Na przykład Mach Bike pozwala wjeżdżać po takich małych wodospadach, a Acrobike przeskakiwać przez różne rzeczy.
To jest matchbike. Ja wiem, że tu gdzieś jest wędka.
Ja będę potrzebował Acrobike tam, gdzie ja będę szedł.
Czuję ją. Ja nie pamiętam, czego będę potrzebować. Serio, nie będę płakać, jeżeli tu nie ma wędki.
<sighs>
Słyszysz to? Ty, a może...
Bądź jak Heavy z Team Fortressa.
Czekaj. Now it's time, killing time! Aaaa! Boże, to było głośne pewnie.
Ej, May miała rower. Ej, to nie fair.
No ja też mam rower.
Noż.
Jesteś taki nie mainstreamowy, nie masz roweru.
Hipster?
No właśnie.
Sądząc po tej czapce, to tak, Ruby jest hipsterem.
Yo. Dziadku, wiesz może gdzie jest wędka?
Ech. Tak, synu! W Mordorze!
Boże, ośmieszam się. Ja się ośmieszam. Gdzie jest zasrana wędka? O, Wally! Wally!
Wally!
<laughs> O matko, ma tu swojego wujka. Nie wiadomo, jak się wujek nazywa w sumie. Ale wujek proponuje nam, byśmy zawalczyli z Wallim.
Ta.
A nie, to Wally nam proponuje. No dobra, nieważne.
Jeśli nie zawalczymy z Wallim, Wally będzie stał i modlił się przed salą gimnastyczną. Bo myśli, że jest w stanie pokonać lidera żałosnym ralcem na 16 poziomie, podczas gdy Mario ma 29.
Ej, Wally! Słyszałem, że trenujesz Raltsa. To fajnie. Boom, headshot dead. Uuu.
Nie mam zamiaru podnosić tych przedmiotów. Już niedługo dotrę tam, gdzie ty jesteś.
Dobra.
A.
Wally jest najlepszy. Kropka, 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 kropka. Przegrałem.
On chce być jak Red.
Tak, Red. Pan niemy.
No bo przez te 3 lata zapomniał, jak się mówi. Mexican standoff! Wrzucić meksykańską muzykę. Ty, ty, ty.
<laughs> Wrzuć meksykańską muzykę. Cisza.
A. Amigo.
Dobra, ja już serio nie wiem, co się dzieje. Chyba pójdę do lidera, jak tak dalej pójdzie.
Que pasa, amigo?
Puerto la mar de la pizza. Coś powiedziałem?
Nie wiem. Słyszałem pizzę. Zamawiamy pizzę?
Bądź cicho, jestem głodny, nie jadłem śniadania. Znaczy zjadłem tylko banana.
Pizza. Nuzleaf! Nuzleaf, mój rywal.
Wiesz co, to ja przestawię Game Cornera w tym czasie. A co?
Ty w tym czasie byłbyś w stanie dojść do ligi.
W sumie w tym czasie już bym pokonał lidera w sumie.
No.
Tak myślę przynajmniej. A, coin case jest potrzebny, tylko od kogo się zdobywało? Ojeju. Coin case to jest po prostu etui na coiny, które można tu zdobywać.
Tak, to jest przechowywarka żetonów.
Yo. Kurczę, kto to miał? Chyba przy ladzie się zdobywa.
Nie, nie, nie. Mówili, że next door, czyli idź gdzieś do budynku obok?
Tu nie ma budynku obok.
Nie wiem, tak jednym okiem patrzyłem.
Ty? Dziadu. Nie.
Nie wiem, pogadaj z tym gościem jeszcze raz.
A jeju. Wiesz co? Screw this balls. Kurczę, już myślałem, że aurę na 16 znalazł się tutaj po prostu. Na ziemi w sensie.
Nie, ta Abra ma hidden power. Stun Spore.
Dobra, dobra, dobra.
Mist.
Ta dziewczyna tłumaczy, jak działa slot machine. Dobra. Która to powiedziała, że obok?
Ten facet po prawej.
Ty?
Jeszcze po prawej, ten obok śmietnika.
Pewnie w śmietniku jest. Next door.
Young Lady next door. Widzisz? Czyli musisz iść do jakiegoś sąsiedniego domku i wziąć coin case od Young Lady.
To brzmi perwersyjnie.
Ta.
Czekaj. Jedyny domek obok, jaki istnieje, to ten.
No to idź.
Gadałem z nią. To Nie ma Goodroda.
To ja już nie wiem.
Nie ma Game Cornera, nie ma Goodroda. Patrz! Pewnie będzie kurczę w... Nie, nie, przy ladzie czy gdzieś, nie wiem. Idę dalej. Ty, masz? Cokolwiek? Ach. Przy okazji, jeżeli ktoś lubi...
Double battle.
Jeżeli ktoś będzie chciał trenować Pokemony swoje, to polecam to miejsce, jest świetne. Tutaj trenerzy co jakiś czas będą chcieli walczyć ponownie z nami.
Fisherman.
Ja pamiętam, że często jak łapałem Pokemony, to je trenowałem na 50 tutaj.
Wow.
Stary. Ligę trzeba było pokonać.
Nie wiem, ja zawsze na Victory Roadzie na 50 trenuję.
No, ale Victor Rhodes daje mniej expa. Bo za trenerskie Pokemon jest więcej. 6 Poke... <gasps>
Shit's got real.
O nie! Kopniakiem w ten głupi ryj. <laughs> Not very effective. <laughs> Nice.
Jeju, czy on ma same tentakula?
Czy tutaj są same Wingule?
Tak.
Nie. Meryl.
Maril.
<laughs> Wally. Czy ty naprawdę Czy ty naprawdę tylko tego Gringo trenujesz teraz?
Jeju. No w sumie.
W sumie. Nie najgorszy.
No żeby było porówno bardziej, wiesz. Wiesz, trochę czasu minie chyba, zanim będę miał kolejnego Pokemona.
No mój teoretycznie już powinien być.
A tu nagle w następnym odcinku Pokemon.
Naprawdę mam ochotę po prostu na chwilę wyjść na pulpit i zobaczyć, gdzie to jest, ale wtedy zepsuję całe nagranie.
Ach, to nie ja to będę montował.
Ech.
Tak, tutaj odchodzą nasze sekrety biznesu.
Tak. Sekarthis zajmuje się odpisywaniem najczęściej, a ja montowaniem. Jesus Christ. Ile Pokemonów? W ogóle stary, 30 poziom. Już za niedługo.
No, jeszcze chyba 6 poziomów, czy 4, czy 2?
5,5.
A.
<laughs> Ten człowiek powinien mieć mało.
Gringo. Czy ty masz wędkę? Nie.
A, tu, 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 tu. Przed chwilą wyszedłem na pulpit. Japa.
Ta.
I tak zwykle kończy się tym, że wiesz, twój plik jest krótszy. To ja swój skrócę w ten sposób.
A, bo to dlatego, że dostaję lagów co czasem. Bardzo rzadko, ale...
Dobra, wiem tyle, że nie ma Goodroda chyba w Mauville. Świetnie. Świetnie.
Jej! Jej, dotarłem, Boże, nareszcie.
No i nie widzę twojej gry, bo teraz mi zasłoniła opera. God damn it.
Speed.
Dobra, healujemy się i koniec?
No.
Okej.
Ej, HM06!
Co? What?
HM06, Rock Smash.
A no tak. Rock Smash przyda się w tej jaskini, gdzie był Wingull. Którego uratowaliśmy.
Gdzie był Pico?
Chryste, panie. 2 godziny 30 minut. To jest coś. 3 godziny 3.
Japa. Trenowałem Gringo, Japa.
<laughs> Dobra, zapisałem grę.
Więc na razie.
To było na tyle w naszym Doppel Let's Play Ruby und Sapphire.
Wir spielen bei.
<laughs> Bye. Bye.